Dzień dobry, Dziennik Polityki TV powraca, a z nim najważniejsze informacje ze świata i regionu. Zapraszamy. Dzisiejszy Dziennik Polityki TV zaczynamy od prezydenta nieelekta, prezydenta Karola Nawrockiego, który został już zaprzysiężony przed Zgromadzeniem Narodowym oraz wygłosił swoje pierwsze orędzie, o którym właściwie teraz porozmawiamy. 30 minut trwało pierwsze orędzie prezydenta, które było udane. Nawet przeciwnik Karola Nawrockiego, Donald Tusk, stwierdził, że orędzie było udane, pomimo tego, że Nawrocki krytykował rząd. Ale zacznijmy od najważniejszego w tym orędziu prezydenta Karola Nawrockiego, czyli nowa konstytucja do 2030 roku. To pierwszy projekt, który został ujawniony przed Zgromadzeniem Narodowym. Teraz wytłumaczę, w jaki sposób ma być stworzona ta nowa konstytucja. Karol Nawrocki ma rozmawiać ze wszystkimi ugrupowaniami i utworzyć nową konstytucję. Aktualna koalicja rządowa, Lewica i KO nie wezmą udziału w projekcie prezydenta. Polska 2050 i PSL nie mieli jeszcze na ten temat większego zdania. Dowiedzieliśmy się również, że Karol Nawrocki skorzystał z propozycji Sławomira Mentzena, o którym będziemy rozmawiać później. Tą propozycją było, aby prezydent Nawrocki zwołał posiedzenia Rady Gabinetowej. Pierwsze takie spotkanie jeszcze w tym miesiącu. Karol Nawrocki wspomniał o realizacji programu 21 na XXI wiek. Już dzisiaj w Kaliszu o godzinie 17:30 przedstawi projekt CPK przed ludźmi na otwartym spotkaniu w Kaliszu. Nawrocki podczas swojego przemówienia nie uśmiechał się do Konfederacji, jak dużo osób myślało, że tak będzie. W pierwszym orędziu postawił tezę, że do 2030 roku, czyli do końca kadencji Nawrockiego, do końca kadencji pierwszej, z drugiej, z dwóch możliwych Nawrockiego, Polska ma mieć 300-tysięczną armię, by być pierwszą armią w Unii Europejskiej i pierwszą armią w NATO w Europie. Mamy potwierdzone też to, że Karol Nawrocki w bardzo bliskiej przyszłości poleci do USA, aby spotkać się z Donaldem Trumpem, którego para prezydencka Marta i Karol trochę naśladowali. Dlaczego? Karol Nawrocki miał ten sam garnitur jak Donald Trump, taki sam krawat, jak miał Donald Trump na swoim zaprzysiężeniu w styczniu 2025 roku. Marta Nawrocka, pierwsza dama, miała bardzo podobnie. Była bardzo podobnie ubrana jak pierwsza dama w USA, również niebieskie ubranie, ale nie dyskutujmy o nie odskakujmy od zaprzysiężenia. O Trumpie będziemy mówić później. Teraz porozmawiamy o największych nieobecnych podczas wczorajszego zaprzysiężenia Karola Nawrockiego. Największym nieobecnym według mnie na tym zaprzysiężeniu, bo teraz właśnie rozmawiamy O największych nieobecnościach. Dla mnie to na pewno był Lech Wałęsa, przepraszam. Dawny prezydent RP w wielu rozmowach źle mówił o Nawrockim. W ostatniej rozmowie w TVP Info, chwilę przed zaprzysiężeniem, dokładnie 2 godziny przed zaprzysiężeniem, nazwał Nawrockiego gangsterem, że powinien oddać prezydenturę w ręce Trzaskowskiego i go przeprosić. To słowa dawnego prezydenta RP, a nie jakiegoś polityka albo jakiegoś innego działacza, który by tak mógł powiedzieć. Mówi to prezydent RP, który walczył z komunizmem. Mówi też również, że nie pozwoli mu nic złego zrobić, bo jak coś zrobi złego, to go załatwi. Ciekawe jak, ale nie wnikajmy. Co jeszcze mówi Lech Wałęsa, to może już trochę już, nie wiem, trochę to jakieś fanaberie już trochę jego się biorą. Po prostu on powiedział, że nie powinno być mężów zaufania, tylko wojsko powinno, tak jak w Rosji, sprawdzać, kto na kogo głosuje. No to już jest śmieszne. To była osoba, która walczyła z komunizmem i takie rzeczy mówić to już nie wiem. To co, gdyby wygrał jego kandydat, gdyby wygrał Trzaskowski, to też by się kłócił, że powinno wojsko? No raczej nie, tylko po prostu dlatego, że jest zły, że nie wygrał jego kandydat. Teraz tak, tu drugim, według mnie największym nieobecnym był Sławomir Mentzen. Dlaczego uważam, że Sławomir Mentzen to jest drugi najbardziej nieobecny polityk, który powinien być na tym zaprzysiężeniu? Polityk, który jest prawicowy. Pisze wiele razy, że może być najlepszym prezydentem Nawrocki do tej pory ze wszystkich prezydentów. Mówi otwarcie, że będzie lepszy od Dudy. Spotyka się z nim, pisze, że Polska go potrzebuje, ale nie pojawia się na Zgromadzeniu Narodowym. Na Zgromadzeniu Narodowym z Konfederacji pojawili się wszyscy posłowie, nie było żadnych senatorów, bo Konfederacja nie posiada żadnych senatorów. Pojawił się wicemarszałek Sejmu Krzysztof Bosak, tak bliżej z otoczenia Mentzena, z Nowej Nadziei był Pejo, byli wszyscy posłowie Konfederacji. Tak. Co jeszcze? Na tym zgromadzeniu byli niektórzy politycy, którzy przez wiele czasu krytykowali Karola Nawrockiego. Pojawia się m.in. Magdalena Biejat, która walczyła na większości na debatach, walczyła z nim w internecie, walczyła z nim wszędzie, mówiła, że będzie on najłatwiejszym osobą, którą mogłoby pokonać w drugiej turze, no ale pojawiła się na zaprzysiężeniu. Może z niezbyt szczęśliwą miną, ale się pojawiła. Tak samo Waldemar Żurek, który może nie za bardzo krytykował go, ale wiadomo, że ma z PiS-em niezbyt dobre porachunki. Adam Bodnar się pojawił, który bardzo długo walczył z Nawrockim, tam walczył z sądem, walczył o to, żeby przeliczono znowu te głosy, on tam pokazywał, ale się pojawił. Donald Tusk, premier polskiego rządu, który również walczył i popierał Rafała Trzaskowskiego, pojawił się też z niezbyt szczęśliwą miną, tak samo Radosław Sikorski. I inni politycy KO, i inni polityków, tu można to długo wymieniać, którzy pojawili się na zaprzysiężeniu, których Nawrocki nie miał zbyt dobrych, albo on, albo oni nie mieli o nim za bardzo dobrych zdań. No i tylko Mentzen napisał tylko na Platformie X życzenia dla nowego prezydenta. Dlaczego się nie pojawił na Zgromadzeniu Narodowym? Moja opinia jest to, że możliwe, że to była wina kłótni z Jarosławem Kaczyńskim, bo na expose Tuska się pojawił. Trochę porozmawialiśmy o zaprzysiężeniu, teraz przejdźmy do Ameryki Północnej, a dokładnie do USA, a dokładnie jeszcze do prezydenta USA. Dlaczego teraz przechodzimy? Tutaj przechodzimy do USA, ale jeszcze wrócimy do Polski. Przechodzimy właśnie do prezydenta USA, Donalda Trumpa, który oficjalnie spotka się z Władimirem Putinem w następnym tygodniu. Najprawdopodobniej spotkanie odbędzie się, ale czy się odbędzie, tego jeszcze nie za bardzo wiemy. Też najprawdopodobniej odbędzie się w Moskwie, w rosyjskiej stolicy. Ale mimo tego wszystkiego, mimo tego, że się spotyka Donald Trump, spotkanie amerykańskiego prezydenta z prezydentem Rosji najprawdopodobniej się odbędzie. To Donald Trump nałoży cła na Rosję i jej sojuszników, dlatego, bo Putin nie zgodził się, nie zrobił w ciągu 50 dni, nie zakończył wojny, tak jak to kazał zrobić Donald Trump, więc teraz i tak będą te cła na Rosję, które raczej będą i tak działać po jednym roku, więc nie wiem, czy to teraz akurat dotknie Władimira Putina i Rosję. Więc tak. Tak, Donald Trump nałoży te cła na Rosję i sojuszników, a w następnym czasie po spotkaniu z Putinem Trump spotka się ze drugą stroną medalu w wojnie ukraińsko-rosyjskiej, spotka się z ukraińską delegacją w Ukrainie lub w USA, spotka się na pewno z Wołodymirem Zełenskim, data jeszcze nie jest znana, data również jeszcze nie jest znana w sumie, jak się spotka z Putinem, ale wiadomo, że będzie to w następnym tygodniu. Najprawdopodobniej spotkanie z Zełenskim i z delegacją ukraińską może się odbyć między 2 lub 3 tygodnie, za 2 lub 3 tygodnie. Teraz przechodzimy znowu do Polski, przechodzimy na chwilę jeszcze do wyborów, ale to już ostatni raz najprawdopodobniej, kiedy rozmawiamy na tym kanale o wyborach. Mam nadzieję, że już ostatni raz, kiedy gadamy o wyborach prezydenckich 2025, a nie o 2027. Jak już wszyscy politycy Koalicji Obywatelskiej dali spokój ze sprawą Karola Nawrockiego zaprzysiężenia, to Roman Giertych zostaje dalej w tyle za nimi i dalej w coś wierzy. Nie wiem co już o co mu chodzi. Pisze list do marszałka Sejmu Szymona Hołowni w sprawie takiej, aby tam jakieś były nieprawidłowości cały czas i nieprawidłowości. Prezydent już został zaprzysiężony. Więc ja nie wiem, o co chodzi O co chodzi Giertychowi. Jak ktoś chce się dowiedzieć bardzo, ja nie będę tutaj mówił, bo nawet nie oglądałem tego jego odcinka 12-minutowego. Jak ktoś chce, to zapraszam, ja tu mam w opisie, dodam link do tego filmiku i możecie sobie obejrzeć, jakie tam, o co chodzi panu Romanowi Giertychowi. Ja już według mnie to jest sprawa zamknięta na temat wyborów. Nie wiem, o co tu drążyć. Przegrał jego kandydat, zgodził się już z tym każdy. Zgodził się premier Tusk, który na samym początku też był do tego źle nastawiony, ale on się jeszcze na tym dalej nie zgadza i coś jeszcze wierzy, w coś ugra. Nie wiem, czy on w to wierzy, czy on tylko to robi teraz pod zasięgi. Ja tutaj daję wam oczywiście ten film w opisie, ale też oczywiście daję wam playlistę do wczorajszych uroczystości Karola Nawrockiego, która jest, też będzie do niej link. Dziękuję wszystkim za dzisiejsze wydanie Dziennika Polityki TV. To jest tyle dzisiejszych informacji. Mam nadzieję, że spotkamy się jutro i omówimy jeszcze CPK, projekt Karola Nawrockiego i wszystko inne. Do zobaczenia.